Cześć, mam na imię Agata i w tym krótkim cyklu filmików nauczę Cię techniki makramy i podstawowych węzłów. I to będą pierwsze trzy filmy. Takie ćwiczenia z węzłów. A w kolejnych dwóch upleciemy wspólnie prosty makramowy kwietnik. Zaczniemy od nauki węzła płaskiego. W tym celu będziesz potrzebować następujących rzeczy. I kiedy masz je już przygotowane, przygotuj sobie też dwa krótkie sznurki, takie po prostu kawałki równej długości, żeby zamontować kijek, na którym będziemy ćwiczyć na stanowisku. I żeby to zrobić, składam ten krótki sznurek na pół, robię pętelkę, przez którą przekładam końce sznurka i przywiązuję sobie po prostu do stanowiska. Trochę się wyplątało, ale nie szkodzi. I teraz to samo z drugiej strony. Sznurek na pół i przez powstałą pętelkę przekładam te dwa końce, dociągam i teraz wyszło mi w drugą stronę. No nic. To jeszcze raz. Mhm. Teraz obie strony wyglądają tak samo i przywiązuję sobie na tej samej wysokości. Następny krok to dołożenie sznurków, z których będę wyplatać. Znowu składam sznurek na pół, znajduję jego środek, powstałą w ten sposób pętelkę przekładam przez patyk, końce sznurka przez pętelkę i dociągam.
I ponownie sznurek na pół, jego środek tworzy pętelkę, przekładam przez kijek, przeciągam. Zachowuję między sznurkami nieduże odstępy. Sprawdzam, czy sznurki wiszą mniej więcej symetrycznie na środku mojego kijka. Chociaż przy tych ćwiczeniach, które sobie wykonamy na początku, to akurat nie jest aż tak ważne. Teraz pokażę Ci, jak wykonać węzeł płaski. Węzeł płaski składa się z czterech sznurków, z czego dwa środkowe pozostają właściwie nieruchome, a operować będę tymi skrajnymi. I żeby wykonać węzeł płaski, sznurek po lewej przekładam sobie nad tymi środkowymi górą, sznurek po prawej nad tym lewym, który przeszedł mi na prawo, też górą i jego końcówkę pod środkowymi i przez powstałą pętelkę. Trzymam sobie środkowe sznurki, a te boczne dociągam każdy w swoją stronę do samej góry. I to, co nam tutaj powstało, to połowa węzła płaskiego. Druga jego połowa to jest właściwie lustrzane odbicie, więc tym razem przekładam sobie nad środkowymi sznurkami sznurek prawy, lewy kładę na nim, a jego końcówkę pod środkowymi przez pętelkę. I trzymając znowu naprężone środkowe, robię to, to tutaj tymi dolnymi palcami dłoni, dociągam do góry. I to, co mamy tutaj, to jest właśnie węzeł płaski.
I teraz to powtórzę na czterech kolejnych sznurkach. Sznurek lewy przechodzi nad środkowymi, prawy nad nim, pod środkowymi przez pętelkę i dociągam. I lustrzane odbicie. Sznurek prawy nad środkowymi, lewy nad nim, pod środkowymi przez pętelkę. I dociągam. I trzeci raz. I w ten sposób skończyłam pierwszy rząd. I żeby zrobić kolejny rząd tych płaskich węzłów, te dwa sznurki sobie odkładam, nie będę ich teraz używać. Biorę cztery kolejne, dwa z jednego węzła, dwa z, z drugiego. I robię dokładnie to samo, tyle że nie dociągam do końca. Tylko zostawiam sobie tutaj takie wolne oczko. One mogą być mniejsze, mogą być większe, jak Ci pasuje. I dociągam. I tutaj też robię węzeł płaski, starając się dociągnąć go na tę samą wysokość, co ten sąsiadujący, tak żeby oczka były tej samej wielkości. I rozpoczynam trzeci rząd. W drugim rzędzie będą tylko dwa węzły, w trzecim znowu trzy. Znowu zachowuję ten sam rozmiar oczek, co rząd wyżej. Wiem, że na początku może się wydawać, że to jednoczesne zaplatanie węzła i trzymanie tych środkowych sznurków naprężonych wymaga trzeciej ręki. <laughs> Ale to wszystko jest kwestia wprawy wraz z kolejnymi dziesiątkami i setkami wykonanych węzłów. Ta wprawa przychodzi i wtedy właściwie pamięć mięśniowa robi całą robotę. Nawet nie muszę się już zastanawiać, jak, jak to złapać.
I kolejny rząd, w którym znowu będą dwa węzły. Co jest ważne do pamiętania w przypadku węzła płaskiego, to to, że on się zawsze składa z tych dwóch części. Ja już tutaj zakończę robienie tej <clears throat> siatki z węzłów płaskich. No ty możesz sobie ćwiczyć, dopóki starczy Ci sznurka. Pokażę Ci jeszcze jedną rzecz. Mianowicie jak mm, zrobię sobie znowu na tych samych sznurkach kolejny węzeł płaski bez odstępu, to powstaje taki splot, który też często w makramie jest wykorzystywany.